W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy na Maderę. Zapraszam dzisiaj Państwa na dwa piękne punkty widokowe, z których rozpościera się przepiękny widok. Zobaczcie to sami. Z Ribeira Brava wyruszamy krętą drogą VE4 w góry. Jedziemy na pierwszy punkt widokowy Miradouro da Encumeada. Różnica wzniesień na trasie do pierwszego punktu widokowego wynosi aż 1000 metrów, ponieważ pierwszy punkt widokowy znajduje się na wysokości 1000 metrów nad poziomem morza. Boca da Encumeada to jedna z najpiękniejszych przełęczy na Maderze. Zapiera dech w piersiach. Punkt widokowy znajduje się między dwoma najgłębszymi dolinami na Maderze. W pogodny dzień widać stąd zarówno południe, jak i północne wybrzeże, a nawet płaskowyż Paul da Serra. No niestety w dniu dzisiejszym była lekka mgła, padał deszcz, także widoczność nie była zbyt dobra. Co widzicie na moim filmie.
Dojeżdżamy do São Vicente. São Vicente, łatwo się domyśleć, skąd wzięła się nazwa tej miejscowości. Od świętego Wincentego.
Przejeżdżamy przez miejscowość São Vicente. Jest to małe miasteczko, w którym znajduje się mała i osobliwa kaplica zbudowana wewnątrz bazaltowej skały nad morzem. Kaplica São Vicente lub Calhau jest symbolicznym odzwierciedleniem głębokiego związku tego regionu z wiarą, ale także stałej obecności skał wulkanicznych. W okolicy można odwiedzić słynne jaskinie wulkaniczne, powstałe 890 tysięcy lat temu.
Niewątpliwie największą atrakcją jest Grotas de São Vicente, Centro do Vulcanismo, zespół jaskiń oraz centrum wulkanologiczne znajdujące się na południe od São Vicente. W samym miasteczku uliczki są pięknie wybrukowane, a na wzgórzu znajduje się mały kościół.
Zobaczcie, tamta wieża po prawej stronie. Naprawdę tam jest tylko wieża. Tam nic więcej nie ma. Tam trzeba iść naprawdę takimi schodami bardzo wysoko. Taka pokutnicza wieża. Trzeba po tych schodkach się tam wspinać, to jest po lewej. A w tej wieży jest tylko maleńka kapliczka, taka mini, mini kapliczka. Tak można sobie wejść, przeżegnać się i schodzić z powrotem. Nic więcej tam nie ma. Tutaj na dole, zobaczcie, w dole jest takie rozszerzenie, taka zatoczka. Także jeden samochód musiał podjechać do przodu, czy też wytyłować do tyłu, zatrzymać się w tej zatoczce, żeby drugi mógł przejechać obok. Inaczej się nie dało. Zobaczcie, dwa samochody jednocześnie na tej ulicy się nie mieściły. Także powiem wam, że
Docieramy do drugiego punktu widokowego, Véu da Noiva. Położony jest przy starej drodze łączącej São Vicente z Seixal. Jest jednym z najbardziej kultowych i udostępnionych w mediach społecznościowych miejsc na północnym wybrzeżu Madery. Mowa o charakterystycznym wodospadzie Véu da Noiva, którego piękno można podziwiać z punktu widokowego. Z tego punktu widokowego możemy podziwiać niepowtarzalny krajobraz w całej rozciągłości. Wodospad, który spada ze zbocza w kierunku morza, został tak nazwany ze względu na swoją wysokość i obfitość wody, która z niego tryska. Przypomina więc romantyczny welon sukni ślubnej, kontrastujący z zielonym otoczeniem. Wodospad ten jest w rzeczywistości ujściem Ribeira de João Delgado. Jego elegancja jest nie do opisania, a jako taka przyciąga coraz większą liczbę ciekawskich ludzi.
Niemniej jednak punkt widokowy Véu da Noiva jest również dobrym miejscem do kontemplacji i podziwiania Oceanu Atlantyckiego. Możemy tutaj podziwiać przepiękną roślinność klifów północnych.
A to chyba w tym kościele byłyśmy, nie? Popatrz. Nie? No chyba tak. Chociaż nie jestem pewna.
No. Wychodkę. Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.